Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dookoła trumny. Oto obchodzimy dziady. Wstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze, i jedzenie, i napitek.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Podajcie mi garść kądzieli, zapalam ją. Wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go z lekkim oddechem. O tak, o tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Patrzcie, ach, patrzcie do góry, cóż tam pod sklepieniem świeci? Oto złocistym pióry trzepiące się dwoje dzieci, jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga? Czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce, i jagodki. Czego potrzebujecie? Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju? Zostawcież nas w pokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawcie nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, żyłyście z ludźmi pospołu, lecz od ludzkiej wolne skazy. Żyłyście nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy, ni z nich owocu, ni kwiatu, ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze, lecz w wełnę skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko, tak wysoko, o ziemianki była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was z tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zapinamy.
Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
A toż, czy obraz Boga Rodzicy? Czyli anielska postać? Jak lekkim rzutem obręcza po obłokach zbiega tęcza, by z, jezo- by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli.
Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli.
Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią leci motylek. Oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez dwa roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna, lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju? Zostawszy, zostawszy nas w pokoju. A kysz, a kysz!
Przez żywioł wasz, przez ognisko.
Mówcie komu, czego brak, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Hej, kruki, sowy, orlicy, o wietrzu pędzę żarłoki. Wpuśćcie mnie tu pod kaplicę, wpuśćcie mnie choć na dwa kroki.
Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie, jakie lice! W gębie dym i błyskawice, oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle. W popiele, włos rozczochrany na czele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska.
Dzieci, nie znacie mnie, dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie, ja nieboszczyk, pan wasz, dzieci. Wszak to moja była wioska, dziś ledwo rok mija trzeci. Jak mnie złożyliście w grobie, ach zbyt ciężka ręka boska. Jestem złego ducha mocy, okropnie cierpię męczarnię. Prędzej nocną ziemię ogarnę, Tam idę szukać nocy, szukając nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę będą końca, wiecznym głodów jestem pastwą, a któż mnie nakarmić raczy, szarpie mnie żarłoczne ptactwo.
Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem, sowy, kruki i puchacze, niegdyś panku, sługi twoje, któreś ty pomorzył głodem, zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej sowy, puchacze, kruki, szponami krzywymi dzioby, szarpajmy jadło na sztuki.
Chociażbyś trzymał już w gębie i tam ja szponę zagłębię, dostanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki,
i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki.